Cześć siemanko, z tej strony HEZIK, dzisiaj widzimy się na G cztery Skins. Moi drodzy, mamy trzy dyszki i od trzech dyszek do kostki. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, czy wyjdzie nam to dobrze, czy wręcz przeciwnie. No ale nie oszukujmy się, trzydzieści złotych ciężko będzie zrobić cokolwiek, ale bądźmy oczywiście dobrej myśli, mam nadzieję, że rzeczywiście coś fajnego nam się uda zrobić, a może akurat zahaczymy o kostkę, a jeżeli nie, to też nie będziemy jakoś bardzo smutni ze względu na to, że to jest tylko trzy dyszki, ale pamiętajcie, moi drodzy, kod promocyjny oczywiście HEZIK macie plus pięć procent przy doładowaniu, ewentualnie wejdźcie sobie z pierwszej linki w opisie, a my oczywiście lecimy sobie na początek z najtańszą skrzynką, powiedzmy trzy razy za sześć ziko. Zobaczmy, co ta skrzyneczka nam na początek zaproponuje i dostajemy, moi drodzy, słabo. Słabo, Glock tu ładny był z boku, a tu siedemdziesiąt groszy. Mhm. Tak, tak na początek dość, dość niefajnie. Dobra, C R X-ika trzy pięćdziesiąt, może akurat siądzie, by było spoko w sumie. Dobra, przynajmniej tyle, że siadło, mam nadzieję, że dobry stan. No dwa pięćdziesiąt profitu, dobra, powiedzmy, że jest ok. Teraz ja bym sobie tutaj zaproponował na przykład Gold Sonica, powiedzmy, że tak aż trzy razy, trzy razy, powiem wam tak, że duży balans, no to nie mamy, ale no ten Glock to mógłby siąść i tutaj rewolwer też również, a tak to mamy tylko, nie no, naprawdę jest lipa, naprawdę jest lipa, bo w sumie na razie to nic nie mamy. Zaryzykujmy, moi drodzy, musi tu siąść Gloczek, bo jeżeli nie siądzie, no to jesteśmy no naprawdę w dupie. Dobra, przynajmniej tyle, że siadł, więc dziękuję panie G cztery Skins. W jakimś stopniu tam mnie uratowałeś. Co prawda tylko trzy osiemdziesiąt profitu. Eee... A to I need a dollar. Spróbujmy sobie w sumie, czemuż by nie. Może akurat coś fajnego. Niestety nie. A W P Kapilara. Ale mimo wszystko Factory New, więc nam się zwróciło. Na koniec jeszcze tą skrzyneczkę. Co prawda raczej będziemy próbować coś jeszcze sobie upgrade'ować, potem sprzedawać. <gasps> No nie, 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 nie. No ta emeczka to byłoby akurat dobry traf. Bo byłby przynajmniej profit. A szkoda, szkoda. Yy, moi drodzy, jak widzicie, nie mamy fajnych skinów. Zróbmy sobie z tego kontrakcik złote trzydzieści sześć wydajemy. Złotówę dostajemy, no tak średnio bym powiedział, tak średnio. Powiedzmy, że tutaj akurat sobie ulepszymy to tak na piętnaście, na dwudziestu pięciu procentach, może akurat by siadło. Aż kurwa mać. No tak mało brakowało, ale jednak nie. Dobra, zaryzykujmy, zaryzykujmy na tych dwudziestu pięciu procentach. Ja pierdzielę. Dobra, moi drodzy, sprzedajemy sobie to, co mamy. W sumie osiemnaście złotych tylko. I otwórzmy sobie za to wszystko tę, tą skrzyneczkę. Tylko no w sumie tylko otworzymy ile? No osiem, o, przynajmniej jest emeczka i jest jakiś digielek, jest A W P, więc chyba nie będzie tak tragicznie. O, prawie na zero, ale to nie jest dobre, dobre, dobre. To nie jest wcale tak fajnie. Dobra, moi drodzy, ach, mogliśmy sobie cztery przecież skrzynki otworzyć, ale dobra. Jest S S G.
Ale strasznie tani, no szkuwa mać. No dajesz coś, no na przykład takiego Glocka by mi się sprzedałby mi się teraz akurat taki Glock, ale ten A U G też mógłby być. A dostajemy baretki, ale przynajmniej z profitem. Moi drodzy, jak to wygląda? Jak wygląda nasza sytuacja finansowa? Wygląda dość słabo. pięć procent te takie A U G sobie możemy ulepszyć. No niestety nie doleci. Co by teraz zrobić? No powiem wam, że jest lipa, no jest lipa, naprawdę jest lipa. dwadzieścia procent powiedzmy. No by była strona lewa. Nie, nie byłoby, akurat by brakło mało co. Moi drodzy, powiem wam tak, zaryzykujemy teraz ze względu na to, że jeżeli nie zaryzykujemy, to nic dzisiaj nie zrobimy, więc bardzo bym prosił, panie G cztery Skins. Okej, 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 dobra, dobra, może się jeszcze jakoś dogadamy. Dzięki, dzięki, pięćdziesiąt złotych, fajnie. I teraz, moi drodzy, zaryzykujmy sobie tą skrzyneczką. Tutaj lubi naprawdę zarzucić fajnym skinem, więc okaże się, co tak naprawdę dostaniemy. Emeczka Guardian, więc to nie jest źle, czterdzieści osiem złotych minimum, nawet siedemdziesiąt jeden, więc okej, naprawdę tutaj, no, no okej, okej. Dobra, tutaj siedem osiemdziesiąt powiedzmy, tą skrzyneczkę jeszcze dzisiaj nie otwieraliśmy akurat. No, no, mogłoby coś dać, ale niestety nie, mamy Face siedem, ale fajnie, że przynajmniej tutaj coś siadło, siadło. E, dobra, oczywiście nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, ale spróbujmy, moi drodzy. Kuwa mać, ale teraz jakby siadło, to ja miałem taki, moi drodzy, zajebisty plan. Mówiłem, że sobie otworzymy takie dwie skrzyneczki, znowu by coś fajnego może wpadło i wtedy byśmy próbowali kostkę. No ale to nic, moi drodzy, i tak nie było tragicznie, coś tam się odbyliśmy. A ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do kolejnego. Siema!